Witajcie w nowym vlogu. Zaczynamy od zakupów i spacerku.
Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today.
Zakupy.
I promise that I've never felt this way.
Zgrzewka tych litrowych wód.
I really hope that you
Żywiec Zdrój, bo niestety nie było Nałęczowa. Coś na słodko Lipton. Śliwki, słuchajcie, węgierki. Następna rzecz. Co to jest? <laughs> Co to jest? Mozzarella na obiad dzisiaj do y, makaronu, bo makaron dzisiaj taki w sosie y, totalnie z internetu, z Instagrama taki obiadek będziemy mieli. Y, jestem zadowolona, syn się zgodził, więc jest super. Teraz dalej. O, tutaj mamy rachuneczek, słuchajcie. I tak, tyle wyszło. O, ale prześwietliło. Halo. Ostrość, jesteśmy tu? Widzicie? Nie widzicie. No teraz dopiero. Tyle wyszło. I tak, mleko, yy, mąka do ciasta. Basia, Boże, co tak prześwietla? Yy, dwa makarony, bo jeden będzie do rosołku, drugi będzie właśnie do tego maka- pomidorowego sosiku. Yy, tutaj mamy jogurt naturalny do ciasta, ser żółty, czosnek do sosu, śmietana do kurczaka. Boże mój, sorry, wybaczcie, ale tak słońce daje, że aparat nie, nie daje rady. Yy, będzie, bo będzie kurczak w sosie śmietanowym, ale po mojemu. Yy, takie dwie saszetki wzięłam dla pieska.
Cukier wanilinowy, nie było zwykłego waniliowego. Proszek do pieczenia. I teraz tak, margaryna Palma, gorzka czekolada do brownie dla syna i Jesus. I taki łaciaty wzięłam właśnie do tego sosiku pomidorowego. Boże kochany, ludzie. Co tu się wydarza? Dobra, i następna torba. Bułeczki, cztery bułeczki wzięłam. Yy, I tak. Takie mięsko z kurczaczka. To są takie, mm, to są takie yy, udka, tylko bez, bez kości. Więc takie mięsko w sosiku będzie śmietanowym. Yy, na rosół wzięłam skrzydełka. Dwie, dwa serdelki dla pieska. Boże kochane ludzie, moi drodzy. Yy, paróweczki. A nóż widelec może zjemy. Warzywa na rosół. Przepiękne takie, wiecie, porządne warzywa. Pietruszka do rosołu i do sosu tego śmietanowego się przyda. Yy, takie coś wzięłam na spróbowanie dla syna mego pięknego, który o, o właśnie zabiera. Płatki. O Jezu, wybaczcie mi to. Takie płatki kukurydziane z miodem i orzeszkami. Syn zobaczył i od razu mówi bierę, więc wziął. Yy, schab taki, wiecie, w opakowaniu takim, żeby mógł dłużej leżeć. I masło do ciasta. No i takie moje zakupy za dwieście złotych. Słuchajcie, no. Ja wiem, że to wszystko jest prześwietlone i nic nie widać po prostu, naprawdę nic nie widać. O, jak zasłonię ciałem, to... No coś tam jest, jak... co prawda jest na dwa, no więcej, na cztery obiady co najmniej tego jedzenia. Na śniadania jest, są płatki, jest mleko, są parówki, jest wędlina. Eee, więc wydaje mi się, że spoko. Za dwieście złotych to są zakupy takie w miarę. Następnie tak wygląda mój rosół. Ja dodaję jeszcze liść y, lubczyku suszony niestety, bo od kiedy nie ma moich rodziców, y, nie mam, nie mam skąd wziąć żywego, świeżego lubczyku. Ym, no i używam tego. Bardzo lubię smak w rosołku, e, jak czuć ten lubczyk. No i tak to wygląda. Rosół na pewno będzie dosyć tłusty, ponieważ wrzuciłam tutaj, jak widać, o skóry z kurczaka, tego, który będzie tam w sosie śmietanowym. No bo tak sobie wymyśliłam i tak, no i tak po prostu zrobię. Będzie się długo, długo purpać, bo nalałam po prostu po brzegi Wody. No i przede wszystkim rosołek musi swoje się tam pogotować. Nie dodaję czosnku, nie dodaję teraz żadnych przypraw, żadnych weget, ani nic innego, ani soli, ani pieprzu, nic. Po prostu sam mięsko musi wydobyć swój smak i aromat dopiero później będę przyprawiać. A i taka ciekawostka, nie dodaję pieprzu podczas gotowania, bo oglądając Magdę Gessler dowiedziałam się, że kolor zup ciemnieje, kiedy gotuje się je z czosnkiem. Ile w tym prawdy? Nie wiem. A, i ja nie dodaję ziela i, i bobka. Znaczy ziela angielskiego i... nie. Liścia laurowego i ziela angielskiego, tak. Ja nie dodaję. I zabieram się teraz za ciasto. Tu jest zrobiona kruszonka. Tu są śliwki, które umyję i wydłubię środki. A tutaj będę robiła ciasto. I mm, to jest ciasto mieszane widelcem. Eee, no i nie wiem, co wam mam powiedzieć. Mogę wam napisać składniki. Czy wyjdzie? Nie wiem. Ja jadłam w pracy, podobno pięknie rośnie i w ogóle. No pięknie wyrosło to, co jadłam. Było pięknie wyrośnięte, bardzo smaczne, więc stwierdziłam, że spróbuję je zrobić w domu. Ale czy wyjdzie? Nie mam bladego pojęcia. Tak, kubek jogurtu naturalnego, po którym tenże kubek jest naszą miarką. I tak, trzy razy mąka, jeden raz cukier i raz olej. Ale jest tak, dwie łyżki proszku do pieczenia, cały ten cukier wanilinowy, trzy jajka, a ja od siebie jeszcze tutaj dodam zapach, też waniliowy, bo ja lubię modyfikować niektóre przepisy. Tak, nie mam dużo, więc dodam wszystko to, co mam. A niech pachnie, niech będzie aromatyczne to ciasto. No i mieszamy to widelcem, moi drodzy, nic, nic więcej. Przelewamy do blaszki, pieczemy, tylko jeszcze owoce. Zaraz Wam wszystko pokażę. Ok, wyglądają moje ciasta. To jest jedno to moje, a drugie zrobiłam takie a la brownie dla mojego syna. Dodam jeszcze czekoladę do tego, no bo no brownie. No i na koniec wleci kruszonka. Ja tutaj zmodyfikowałam, bo dodałam też yy, cynamon do tych śliwek, żeby on był, no to to była taka jesienna wersja tego ciasta. I tutaj jest tak, jak jest, więc zobaczymy, czy to w ogóle wyjdzie, wyrośnie. Mam nadzieję, że tak i że będę miała ciasto na najbliższe dni do kawy. Dobrze, i tak to wygląda. O Jezu, jak zwykle. Dobra, i summa summarum wyszło to tak. Jedno i drugie wygląda też tak. I teraz do piekarnika i zobaczymy, co, co z tego wyjdzie. Tutaj są gdzieniegdzie kawałki czekolady, ciasto, do ciasta dodałam kakao, także wiecie, takie brownie, nie brownie, ale brownie. Zobaczymy.
Rosołek się pięknie tutaj gotuje. Ja wyciągam szumowinę, ale jak widać tam coś się jeszcze uchowało. No ale trudno, tyle to już przeżyjemy. A wy wybieracie szumowiny z rosołu? Bo ja tak. Dosypałam trochę wegety. Ja wiem, nie każdy lubi. Ja lubię, mi nie przeszkadza. No i na razie się gotuje. Później będę przyprawiała, ale to mówię tak na końcu. A tutaj gotowy sos, typowo włoski, bo jest mozzarella, świeże pomidory i czosnek. To jest blendowane. Dodałam, dodałam bazylii yy, i no i nic. Zaraz posolę. E, może dodam jakiejś innej przyprawy, nie wiem, zobaczymy, bo musi nam to najpierw zasmakować i później do tego wrzucam makaron, który już mam ugotowany. I, i to będzie dzisiejszy obiad. Rosołek, jak ktoś będzie chciał, to może dzisiaj sobie zjeść troszeczkę później. Ogólnie rosół jest na jutro i kurczak w śmietanie w niedzielę będziemy zajadać. Także makaron to taki szybki obiadek sobotni, a rosołek i drugie danie będzie w niedzielę. Słuchajcie, tak prezentuje się makaron. No na filmie nie wygląda to zbyt apetycznie, ale uwierzcie mi, jest super. E, jak ktoś lubi smak pomidorów, no to się zakocha. Naprawdę super, super, ale ja dzisiaj nie będę jadła makaronu. Ja muszę zjeść ten rosół, bo wygląda bosko. I po prostu tak dawno nie jadłam rosołku, że mam ochotę dzisiaj. I nawet zjem z tym okrągłym makaronem, mi to nie przeszkadza akurat. I tak prezentuje się rosołek. Jeszcze tutaj mogę ten listek dołożyć, żeby było bardziej fotogenicznie, fotogenicznie, fotogenicznie. Ym, makaron u mnie, ten, kto mnie zna, ten wie, że makaron to jest u mnie dodatek do rosołu i tak tutaj poszalałam z, z, z dodatkiem makaronu. Ogólnie lubię samą wodę, ja bym mogła ją w kup kupić. Uspokaja żołądek, uspokaja głowę. Boże, to jest cudowna zupa. To niby nie zupa, tylko rosół, ale cudowne. To jest cudowne. Uwielbiam rosół. Cieszę się, że zrobiłam na sobotę i na niedzielę i jeszcze pewnie poniedziałek się zahaczy. Więc yy, tak wygląda mój obiad dzisiejszy. Teraz pokażę Wam te ciasta i zakładałam, że mi nie pyknie. Zakładałam, że nie pyknie. A tu proszę. Voila. To jest takie białe, bo e, piekło się z papierem i całą dobroć kolorystyczną zabrał papier, bo chodziło o to, widzicie, ten już był mniej przykryty i No i wygląda jak wygląda, aczkolwiek pięknie pachną. Pięknie są tutaj takie chrupkie. To też jest chrupkie, tylko no, dobra, dobre będzie. Pięknie się wyrosło, zobaczcie. Ładnie wygląda. To też jest równe z blachą. A było poniżej. Także jestem zadowolona. Pięknie wyszło, pięknie. To jest takie a la brownie, to jest zwykłe z owocami. Cieszę się. Prezentuje się ciasto syna. Te z czekoladą. Czekolady tak za bardzo nie widać, ale Wam pokażę na moim kawałku, bo ja też wzięłam na spróbowanie. Tak, i tutaj zdecydowanie widać, że jest czekolada. Ale patrzcie, to, to jest to moje ciasto. Zobaczcie, zero zakalca. Jest boskie. Jest boskie. Pięknie wygląda. Polecam przepis. Polecam, bo ja już je jadłam, wiem, że jest dobre, tylko bałam się, czy mi wyrośnie i czy będzie ok. Jest ok, więc polecam. Polecam. Piękne ciasto, piękne, pyszne. Zaraz zrobię kawkę i, i będzie chill out, bo już wszystko chill out, nie chill out, chill. <laughs> Bo y, kawkę sobie małą zrobię, bo to szesnasta już. E, może rozpuszczalną, nie wiem, zastanowię się, ale i tak będzie ciastko do kawy i odpoczywam. To już koniec soboty, ja już, ja już, ja już kończę. Ja już kończę na dzisiaj, e, więc tak.
Chevy Chase w filmie W krzywym zwierciadle Witaj Święty Mikołaju.
I tym jakże smakowitym akcentem żegnam się z Wami, życzę Wam udanego tygodnia, w ogóle miłego dnia Wam życzę, dużo zdrówka, no i trzymajcie się ciepło, pa!